Witaj, przedstaw się i opowiedz coś o sobie.
Nazywam się Martyna Tomska, interesuję się książkami, lubię grać na gitarze.
Mam na imię Patrycja Pioruńska, jestem z klasy trzeciej A. Interesuję się czytaniem książek, fotografią, lubię pomagać innym.
Mam na imię Wiktoria, mam 14 lat, chodzę do drugiej A gimnazjum. Bardzo lubię rysować i śpiewać, interesuję się zwierzętami.
Nazywam się Nikola Jabłońska, chodzę do gimnazjalnej klasy drugiej A i interesuję się piłką nożną.
Dlaczego uważasz, że powinnaś być w samorządzie szkoły?
Nie wiem, no zawsze chciałam być w jakimkolwiek samorządzie, lubię ogólnie rządzić czymś, wiem, że ja lubię sprawować nad czymś władzę. Myślę, że bym dała sobie radę w tym.
Ponieważ chciałabym pozmieniać coś w tej szkole i uważam, że mam charakter przywódcy.
Lubię organizować różne akcje.
Ponieważ chciałabym coś zmienić w tej szkole, żeby było bardziej ciekawiej i w ogóle no.
Jakie masz plany na przyszłość szkoły?
Chciałabym zamienić przerwy 5-minutowe na 10-minutowe, zorganizować więcej dyskotek i zabaw szkolnych i żeby uczniowie z gimnazjum mogli wchodzić na przerwy poza teren szkoły.
Żeby było więcej dyskotek, żeby więcej konkursów, więcej nocy w szkole, w poniedziałek bez jedynki bym zrobiła. No i jeszcze to, co uczniowie by chcieli.
Otworzyć patio dla gimnazjalistów i technikowców, żeby mogli sobie posiedzieć na przerwie. Więcej akademii szkolnych i dyskoteki dla gimnazjum co 2 miesiące.
Chcę zorganizować akcje charytatywne.